Założyliśmy jedno. Teraz jeszcze kurwa z dwadzieścia <laughs> takich będzie git. O, żółte. Ładnie, ładnie. Widzowie, o, jesteście tak daleko. Śrubokręt ze mną nie współpracuje, bo próbowałam wkręcić tam śrubkę, co widać po działaniach moich. A ona się nie chce tam wkręcić. Tu, tu jest drugie, ale no mi tutaj za bardzo to wisi. Chciałam tutaj tak, tak w tym miejscu jeszcze go podpiąć. I nie mogę. Poddaję się. Czekam, aż przyjedzie pomoc techniczna. Nie dam rady sama, no nie ma opcji. To jest dziesięć metrów, jest piętnaście wkrętów na dziesięć metrów. Weź to, człowieku, policz, jak to masz wkręcić i jeszcze to wkręć do tej ściany. Poddaję się. Przyjechała pomoc. Nagrywam TikToka. <laughs> Zwycięstwo! Teraz są na dźwięk, więc mniej więcej w rytm muzyki sobie ten, muzyki, mojego głosu się świecą. Ale mamy to, udało się! Gdyby nie Wikusia, ni chuja tego nie zrobiła, także...